Prestiżowy dziennik Financial Times docenił polską firmę. Zdaniem Adama Rafalskiego z Forbesa to zysk tego tygodnia.
Brytyjczycy tym razem nagrodzili bydgoską Pesę. Powinniśmy się cieszyć tym bardziej, że jest to pierwsza w historii nie tylko Polski, ale i firmy reprezentującej nasz region. Ekspansja bydgoskiej Pesy dopiero się zaczyna. W dwa tysiące dwunastym roku podpisali chyba największy kontrakt w swojej historii, mianowicie dostarczanie taboru do regionalnego oddziału Deutsche Bahn. Oprócz tego firma eksportowała już na takie rynki jak włoski, białoruski czy węgierski. W związku z tym wszystko na to wskazuje, że no mamy perełkę w skali europejskiej. Gratulujemy.
Martyna Mroczek-Kowalik z Onet Biznes za zysk tygodnia uznała również doniesienia z kolei.
Polskie linie kolejowe ogłosiły, że do września skończy się modernizacja ostatniego odcinka trasy kolejowej Warszawa-Gdynia i od grudnia ma już jeździć po niej szybki pociąg Pendolino. To oznacza, że podróżni będą mogli pokonać trasę z Warszawy do Gdyni w jedyne dwie i pół godziny, a nie tak jak do tej pory w ponad pięć. Mam nadzieję, że to wreszcie dojdzie do skutku.
Tymczasem polski budżet oszczędza na emerytach, co za zysk tygodnia uznał Łukasz Kowalski z T V P Info.
W lutym, okazuje się z najnowszych danych, było o sto tysięcy mniej emerytów i rencistów niż przed rokiem. A to oznacza, że w całym roku budżet zyska dwa miliardy złotych. Widać już pierwsze efekty reformy emerytalnej, przesunięcia tego wieku emerytalnego. Coraz później idziemy na emeryturę, coraz dłużej pracujemy, ale i tak warto powiedzieć, że co roku w budżecie zusu brakuje czterdzieści miliardów złotych.
Tracą natomiast eksporterzy i to jest strata tego tygodnia.
O ponad siedem procent w porównaniu do analogicznego okresu roku ubiegłego spadł nasz eksport do Rosji. Widzimy już pokłosie tego, co dzieje się w polityce. Eksporterzy zaciskają zęby, a szczególnie problemy odczuwają ci, którzy eksportują produkty rolne, produkty spożywcze, ale także i towary chemiczne.
Stratą są również informacje, że Polacy przestają sobie radzić ze spłatą kredytów hipotecznych.
Według danych Narodowego Banku Polskiego aż o siedemnaście procent wzrósł współczynnik tak zwanych złych kredytów, czyli tych, których po prostu nie spłacamy regularnie. E, wartość tego złego rynku wynosi ponad dziesięć miliardów złotych, z czego ponad trzy miliardy to tylko kredyty we frankach szwajcarskich. No więc zaczynają się sprawdzać te prognozy analityków, którzy twierdzili, że to szaleństwo kredytowe z dwa tysiące siódmego ósmego roku odbije się czkawką i to się zaczyna niestety dziać.
Złe informacje płyną też z rynku paliw, bowiem autogaz może wkrótce mocno zdrożeć.
W Sejmie trwają prace nad nowelizacją przygotowanej przez Ministerstwo Gospodarki ustawy, która miałaby zwiększyć poziom rezerw obowiązkowych tego paliwa. Ministerstwo twierdzi, że to wynika z dostosowania naszych przepisów do prawa unijnego. Tymczasem przedstawiciele branży obliczyli, że takie zmiany spowodują podwyżkę cen L P G o dziewięć do jedenastu groszy na litrze.
To uderzy w prawie dwa miliony kierowców i pięć milionów gospodarstw rolnych, które korzystają z tego paliwa.